Rośnie różyczka, Maniusiu, mego koniczka. Nie chcę, nie napoję, bo się konia boję, bo się konia boję, bom jeszcze młoda.
Bo młoda nie chcę, nie chcę, nie napoję, bo się konia, konia boję, bo się konia boję, bom jeszcze młoda.
W moim ogródeczku rośnie lelia.
Powiedz mi, Maniusiu, czy będziesz moja, czy moja, skądże, skądże ja mam wiedzieć, skądże mam tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da, czy mnie da, skądże, skądże ja mam wiedzieć, skądże mam tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da.